Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszne buraczki z papryką, które przygotujecie na zimę do słoików. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Potrzebujemy 3 kg buraków. Buraki oczywiście gotujemy. Ja, żeby zaoszczędzić czas oraz pieniądze, będę gotowała buraki w urządzeniu wielofunkcyjnym z opcją gotowania pod ciśnieniem. 3 kg buraczków wkładamy do garnka, wlewamy 2 szklanki wody, a następnie gotujemy. Zamykamy pokrywę urządzenia, ustawiamy gotowanie pod ciśnieniem na 15 minut i buraczki będą ugotowane. U mnie buraczki były średniej wielkości, młode oczywiście. Jeżeli będziecie mieli mniejsze buraki, to wystarczy jedynie 12 minut. Po tym czasie zostawiam jeszcze buraczki w garnku na około 5, maksymalnie 10 minut i dopiero otwieram pokrywę. I jeżeli będzie jeszcze w garnku jakieś ciśnienie, to oczywiście uwalniamy ciśnienie. Samo urządzenie jest genialne, pobiera dużo mniej energii elektrycznej w porównaniu z płytą grzewczą czy piekarnikiem. Oczywiście skraca czas przygotowania potraw, bo gotowanie buraczków, jak wiecie, byłoby tradycyjnie dłuższe i oczywiście nie robimy sobie bałaganu, nic nam tutaj nie chlapie, więc bardzo polecam. Pod filmem dodałam Wam link do sklepu, tam znajdziecie więcej informacji, bo to urządzenie ma dużo innych fajnych funkcji. I zobaczcie, minęło 15 minut, zostawiłam sobie jeszcze buraczki na 5 minut, dopiero uwolniłam ciśnienie i wszystkie są mięciutkie. Teraz wystarczy je przestudzić, obrać, a następnie zetrzeć na tarce. Moje buraczki są już starte, następnie dodajemy pozostałe składniki. Oczywiście nie mając takiego garnka możemy ugotować buraki w sposób tradycyjny, wydłużając oczywiście czas gotowania. Do buraczków dodajemy 750 g pokrojonej papryki w drobną kostkę, pół kilograma cebuli pokrojonej również w kosteczkę. Dodajemy łyżkę taką z górką nawet soli do przetworów i wszystko razem krótko mieszamy, a następnie odstawiamy do przygotowania zalewy. Do garnka wsypujemy pół szklanki cukru, dodajemy szklankę wody, szklankę octu, u mnie są szklanki o pojemności 250 ml i całość zagotowujemy, a następnie studzimy i przestudzoną zalewę wlewamy do buraczków. Dodajemy pół szklanki oleju i teraz całość dokładnie mieszamy.
Wymieszane buraczki przekładamy do słoików. Ja przygotowałam na tą porcję 9 półlitrowych słoików. Oczywiście słoiki muszą być czyste, umyte. Jeżeli ktoś wyparza, to oczywiście wyparzcie sobie słoiki. U mnie są po prostu umyte. I przekładamy do słoików. Nie wkładamy do samej góry, zostawiamy odrobinę wolnego miejsca, żeby podczas pasteryzacji nic nam tutaj nie wypłynęło. I oczywiście zakręcamy dokładnie i tak postępujemy, aż całe buraczki przełożymy do słoiczków. Jak widzicie, u mnie 9 słoików przygotowanych do pasteryzacji. Pasteryzujemy, wkładając na dno bawełnianą ściereczkę, wody nalewamy do 3/4 wysokości, a następnie pasteryzujemy przez 10 minut od momentu zagotowania. I po tym czasie oczywiście studzimy, ja już tych słoików nie odwracam. Po przestudzeniu wynosimy do piwnicy lub spiżarki i cieszymy się smakiem tych buraczków przez całą zimę. Przygotowujecie takie buraczki? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu, czy macie taki sam przepis. Jeśli nie, koniecznie go wypróbujcie, jest naprawdę przepyszny. Komentujcie, lajkujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.